No dobra, zaczynamy od areny.
Dobra, najpierw załatwię tego krwawego.
Doskonale. Tajemniczy wojownik z pustyni.
Ej, daj spokój.
E, no dobrze.
No tak, on ma dwa T. Dwa miecze, więc może być problem.
Poka...
Serio? Na strzała? <laughs> Nie no, spoko. Niby tak daleko, a taki słaby. Na strzała poszedł, a co się będzie?
Następnym razem poślę cię do piachu. Tylko nie sprawiaj żadnych kłopotów. Zrozumiano?
No dobra. To było dobre, przyznaję. A, myślę, będę miał problemy. Jebut, na strzała. Chłopie. I ty jesteś asasynem, tak?
Cholera! Z krwawego została krwawa miazga. Zasłużyłeś na to złoto.
Dobra, a teraz chcę walczyć z
Zawodowcem. Nazywa się Ahmed Zawa... Zapłaciłem.
Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić daninę.
No, raczej on idzie z tej strony, to ja pójdę tym razem z tej. Mam nadzieję, że chociaż ten Ahmed będzie... zejdzie na przynajmniej trzy strzały.
Pokaż, co potrafisz.
A, szli. Już mnie chciałeś dźgnąć.
Nie dawaj się tak. Tak, dobra robota.
Ach, zatruł mnie. Dobrze, że mam odtrutkę gdzieś tutaj.
No zresztą on też miał odtrutkę, więc tragedii nie ma. No.
Następnym razem poślę cię do piachu.
Ten trochę później poszedł. No, czyli ostatni przeciwnik, znaczy się obecny mistrz areny, powinien przetrwać ze dwa razy tyle ciosów. Tylko muszę uważać, żeby mnie dziadyga nie dźgnął. Bo jak mnie dźgnie, no to będę zatruty.
A jego królestwo nastanie.
Co zrobiłeś Ahmedowi? Jest...
Zadrżą ci, skieruje swój gniew.
A nie po to z nim.
No tak.
Więc zapłać złotem.
Dobra, dawaj tu teraz tego dzikusa, a jak go załatwię, zostanę mistrzem, tak?
Hej, hej, chwila.
Co?
Nie, oczy, ale musisz się jeszcze zmierzyć z wojownikami świata. Dopiero jak pokonasz wojownika.
Czemu wcześniej?
Ej, nie pytałem.
I prawdopodobnie.
Złoto w obliczu nieuchronnego gniewu
Więc przy...
Ech.
Beliara.
Hej, publiczność płaci.
Zenitu będzie za późno.
No to co, stary? Życzę mu powodzenia. <laughs> Przyda ci się.
Pogódź się. Uwaga, szykuje się walka.
Aha. Nie, nie zabijaj. Nie. Już tamten poprzedni był trudniejszy. Ech, coś kiepsko. Bardzo kiepsko. U nich z formą. A to przecież ten, asasyni. No nie no, spoko. Asasyni, a tacy, sła-, a tacy słabeusze.
Właśnie tu, na arenie Bakareszu, Mufasa Dziki został pokonany.
I przyszedł po swoje złoto.
Ależ oczywiście pogromco Mufasa.
No dobra, co z tymi wojownikami świątynnymi?
To nie są zwykli starsi wojownicy. Drugi polował na koczowników. Obaj zasłużyli na tę pracę w Bakareszu.
Nieważne. Dawaj tutaj.
Dobrze. Wieczna sława dla powodzenia, wojowników.
A, czyli że co, że ja mam z dwoma na, naraz walczyć?
Czy z jednym? Bo jak z dwoma, to jest nie fair. I zacznę używać czarów.
Pobudź się z porażki.
Aha! Dobra. Aha. Dobra, było ich dwóch, ale nie byli jacyś tacy... Hmm. Zbyt trudni. Nie. Dobra, słabiaki.
Na Beliara moja głowa.
Co? Łepetynka boli, tak? Jaka szkoda.
Na pewno są jakieś sprawy, którymi musisz się zająć.
No jesteśmy mi, jestem mistrzem.
Brak mi słów, mistrzu Bakareszu.
I zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew.
To całkiem ładny tytuł.
Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
Naprawdę jestem... Sława i chwała!
Beliar nie zna litości. Dla słabych nie ma zmiłowania, tylko ból i śmierć. Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić.
Daj mi spokój.
Nie.
Dobra, jeszcze.
Nie.
Aha, dobra, czy jeszcze trochę muszę poczekać.
Jesteśmy ludem wybranym.
Hmm.
Bogactwo dla nas, władza dla Beliara.
Skąd mi się wziął taki spadek F P S-ów? Dobra, widzę, że to się kręci, więc...
A jego królestwo nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew.
Po prostu spadek. No dobra, ale co ja teraz mogę tutaj zrobić?
Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
Hmm.
Beliar nie zna litości. Dla słabych nie ma zmiłowania, tylko ból i śmierć. Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić.
Dobra, tutaj trochę sobie połażę i poszukam jakiegoś questa jeszcze. Hmm. No bo jakoś tą reputację w Bakaresh muszę sobie nabić. A bez robienia questów no raczej się nie da. Uuu, a cóż tu? Czy ja tam widzę pełzacze? Tak jest. No, w końcu jakieś potworki. Dalej, dalej.
Dobra. Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś będzie. Ale prawdopodobnie tak, bo widzę, że to jest dość duża jaskinia. Aż ty. No tak. Jeszcze zjechałem. No nie, stary. Tak się z tobą nie będę bawił. No. Skąd mnie gryźć? Franco. Dobra, zaraz do was wracam. Tylko sobie manę zregeneruję. Dobra, zregenerowałem sobie manę, więc mogę już iść dalej. Się tutaj porozglądać. O, od razu Bakaresh jakiegoś questa wykonałem. Super. Dobra, tylko mogłoby się to od, e, odciąć. Hmm. Dobra, tam coś będzie, czy... Tak nie bardzo. Dobra, tutaj widzę jakieś śmieci. Tutaj moja strzała. A tutaj nie ma nic. Okej. Prawdę powiedziawszy, nie wiem, kto mi nawet tego questa dał, nie? Znaczy się, kto tego questa dawał. Ale spoko. Na pewno znajdę tego kolesia. Nie, z tego co jeszcze widziałem, to niedaleko Bakareszu były dzikie lwy. <clears throat> Sorry. Szakale. Były dzikie lwy, więc one też może są do jakiegoś questa. Bo tak to by się nazywały po prostu lwy. Frost pod mój... O, tutaj jest jedna szkatuła.
Hmm. <clears throat> Gdzie w sumie, skoro lwy są z pustyni, to może na nie też lepiej działa ta. <clears throat> O, faktycznie. Dobra, póki są zamrożone. Wow. To jest. No tak, troszeczkę mnie zaatakowały. Znaczy się zraniły. Ja w sumie myślę, że tragedii nie ma. Dobra, tak na szybcio, szybciora kilka tych korzeni. Sobie w szamie. <laughs> dwieście siedemdziesiąt korzeni, ja pierdzielę. Ale, z, ale ze mnie ten kolekcjoner. Bum? Nie. Bum? Tak. Bieg, bieg i nie dobiegł. Hehehe. Frajer. Dobra, tutaj jest jakiś szakal. He, coś czuję, że chyba noc się zbliża. Więc przydałoby się... Która godzina ogólnie? dziewiętnasta trzydzieści osiem. Tak, w sumie myślę, że przydałoby się pójść przespać zaraz. Co też zaraz zrobię, tylko jeszcze ubiję te dwa lwy. Mhm. Chociaż w sumie... Mm. W sumie mógłbym ten. Dobra. Ten ziomal do mnie przyleciał.
Mhm, tak jak myślałem, że to jest do questa. Weź wszystko. Srebrny kielich. Dobra, nara.